Cześć! Pokażę Wam dzisiaj moją kolekcję zdrapek. Powiem Wam, ile zainwestowałem, ile wygrałem. Wszystkich tych zdrapek nie kupiłem w jednym momencie, tylko mniej więcej przez około 3 lata. I były to różne zdrapki, na przykład kasa i złoto, 250 tysięcy w banku, ekstra siódemki. Później była tutaj dużo jest ekstra pensji, I love cash, ekstra pensja, tu jeszcze widzę dość dużo, 250 tysięcy w banku. Były jeszcze jakieś takie pojedyncze zdrapki, ale nie ma ich tutaj zbyt dużo. O, jeszcze ekstra klasa, jakieś białe złoto, brylantowe siódemki, góra kasy, kocham Polskę. <clears throat> No ale najwięcej z tego tutaj widzę, to mam ekstra pensję i 250 tysięcy w banku. No dobra, powiem Wam teraz, ile musiałem wydać. Zdrapki są w nominałach 2 złote, tak jak te tutaj małe, kwadratowe, a te duże prostokątne kupowało się po 5 zł. Chociaż jeszcze kilka miałem po 10 zł, ale to już jest mniejszość, więc zdecydowana większość jest tych po 5 zł. Tych po 2 zł mam 162 sztuki, na łączną kwotę 324, a zdrapek za 5 zł mam tutaj 374 sztuki, razy 5 zł to wychodzi 1870. No tak w przybliżeniu, bo kilka jest po 10 zł, ale już tego nie rozgraniczam. No i jeszcze trzeba powiedzieć, że nie są to wszystkie zdrapki, które kupiłem, bo te, które były wygrane, to należało oddać w punkcie lotto, bo to było warunkiem, żeby otrzymać wygraną. Część wygranych pieniędzy wypłacałem do własnej kieszeni, a część inwestowałem, kupując nowe zdrapki. Dlatego części zdrapek tutaj nie ma, tylko są wszystkie, które nic nie wygrały. Jeszcze wspomnę, że jeśli wygramy około przynajmniej 2280 zł, to od razu totalizator sportowy pobiera 10% podatku do Urzędu Skarbowego. I co można tutaj było wygrać? W tej zdrapce 250 tysięcy w banku można było wygrać na przykład 250 tysięcy w gotówce. Jeśli którakolwiek z tych liczb u góry byłaby w tym okienku, czyli 0,9 lub 33 lub 34 lub 14, to wygralibyśmy 250 tysięcy złotych. Jeśli byłaby w tym okienku, wygralibyśmy 25 złotych, w tym okienku 2000 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na przykład jest najniższa 5 złotych. A w zdrapce ekstra pensja również można wygrać jakąś kwotę. Tutaj na przykład największa jest 1000 złotych przypisana w tym okienku. Jeśli któraś z tych liczb wygrywających byłaby w tym okienku, to wygralibyśmy 1000 zł, ale jeśli wydrapalibyśmy tutaj dwa okienka, ekstra pensja, tutaj jest jedno okienko z ekstra pensja, jeśli byłoby jeszcze w jakimkolwiek innym okienku, czyli dwa znaczki ekstra pensja, wtedy wygrywamy 100 tysięcy od razu plus 3000 zł przez 32 miesiące. Czyli dostawalibyśmy taką pensję od Totolotka 3000 zł przez 32 miesiące. A w siódemkach chodziło o to, żeby znaleźć tutaj cyfrę 7. Jeśli by siódemka była na przykład w tym miejscu, gdzie szóstka jest, to wygralibyśmy 777 zł. Czyli po prawej stronie jest przypisana kwota, jaką wygrywamy. O, tutaj największa jest 77 777 zł. Gdyby tutaj zamiast piątki była siódemka. A gdyby była czerwona siódemka, to wtedy wygrywamy podwójnie. Te małe siódemki kosztowały 2 zł. I muszę Wam powiedzieć, że w tych siódemkach wygrałem największą moją kwotę i to dwa razy po 75 zł. Zdarzało mi się jeszcze wygrywać po 50 zł kilka razy. Bardzo często po 5 zł, czyli tyle samo, ile zainwestowałem. Bardzo często też po 10 zł. I mniej więcej zainwestowanych 3000 zł odzyskałem około, być może było to 800 zł, może trochę więcej. Nigdy dokładnie tego nie liczyłem, ale mniej więcej właśnie tak to wygląda. Opowiem Wam jeszcze pewną ciekawą historię związaną ze zdrapką Kasa i Złoto. Czas gry trwał od 15 maja 2017 do 14 marca 2018 i można było wydrapać 6 razy 150 tysięcy złotych. Oczywiście oprócz tego było wiele mniejszych wygranych. W lipcu 2017 w Wejherowie padła pierwsza wygrana, później w sierpniu ktoś wygrał 150 tysięcy we Wrocławiu i w listopadzie tego samego roku 150 tysięcy ktoś wygrał w Chrzanowie. No więc zostały jeszcze 4 miesiące gry i 3 główne wygrane po 150 tysięcy złotych, bo w sumie miało być 6. Tak mijały miesiące, można było wygrać jakieś drobniejsze kwoty, ale pozostałe 3 główne wygrane nie padały. 14 marca 2018 roku oficjalnie została zakończona sprzedaż zdrapek i taki stan rzeczy pozostał. Także 3 razy 150 tysięcy złotych nie znalazło właściciela, a pani w totalizatorze powiedziała, że ktoś kupił te zwycięskie zdrapki i prawdopodobnie o nich zapomniał lub zgubił. No cóż, to się nazywa mieć pecha. I tak oto wygląda moja kariera gracza. To oczywiście nie wszystkie gry, bo jeszcze od czasu do czasu puszczę totolotka, jak większość ludzi. Napiszcie w komentarzach, jakie macie swoje doświadczenia ze zdrapkami. Czy ktoś może z Was wygrał jakąś większą kwotę. Chociaż jak ktoś wygrał jakąś główną, to pewnie się nie przyzna. No ale może. Także piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę. Cześć!